Takie rzeczy, to zobacz, jak się przypony do metody robi. Bierzesz sobie haczyki z oczkiem na końcu, w moim przypadku dwunastki. Wyciągasz sobie taki jeden, do tego żyłeczka w odpowiedniej grubości w porównaniu do twojej żyłki głównej. W moim przypadku jest to 0,20. No i do tego bagnety. Ja używam wiertełek z polecenia. Lepiej się na nich prezentuje wafters. No i potem tu już prosto przekładasz sobie żyłkę przez oczko od haczyka, zakładasz na to bagnet, robisz pętelkę, żeby ładnie się prezentowało. Możesz sobie zostawić taki dłuższy koniec żyłki, żeby wygodniej ci się to wiązało później. Łapiesz sobie wygodnie. Przypony robisz 10 cm, więc sobie zostaw takie z 15-20 cm zapasu i odcinasz. No i następnie będziesz to wiązał, więc jak robisz pierwszy obrót, to nie zapomnij, że ten wystający cypel był na górze, żeby się nigdzie tam nie plątał wokół trzonka haka. No i obkręcasz tylko tak, żeby żyłka na siebie się nie nakładała, musi iść równo przy sobie. Ciągniesz to praktycznie do zgięcia, a jak już dojdziesz do końca, no to w drugą stronę oplątujesz sobie z 2-3 razy. Koniec żyłki na nowo przekładasz przez oczko, tylko nie zaciągaj jeszcze. Delikatnie sobie dociągnij tak, żeby się nie rozplątało, ale nie zaciągaj za mocno. No i teraz przyda nam się ten cypel, który zostawiliśmy. Ciągnąc za niego, zmniejszamy kółeczko, ciągnąc za bagnet, zwiększamy. Możemy sobie to wyregulować w taki sposób, jaki nam to się podoba, żeby się wszystko dobrze prezentowało i luźno chodziło. Następnie odmierzacie sobie 10 cm, robicie pętelkę. Jak przypalacie te koniuszki, to nie zapomnijcie nie za mocno ich przypalać, bo rozleci się to wszystko wam tak jak mi. Tak na szybko jeszcze, jakby ktoś nie umiał, jak zawiązać pętelkę. Tak naprawdę to jest już koniec. To bardzo prosta rzecz, przypony samemu można bez problemu wiązać.